Ale to już całkiem inna
Nie przyszedłeś tutaj na koncert.
O! Jaki, jaki harpagan ładny. Ale taki jakiś, proszę Państwa, taki pod trzydzieści. Ale ładny okoń. Oj. No. Wreszcie chociaż coś. Chodź, misiu. Spadaj do wody. Lubię cię. Ładny jesteś. Hop. <laughs> Zaraz tu w trawkach sobie siedział. Zaraz tu w trawkach. Bobek mnie zawiódł. Spróbujemy jeszcze jednego dopaść. Co wy na to? Co wy nie tererę taką piękną blaszką? No nie wierzę. No, płytko dosyć. O, proszę. I to jakie ładne dzisiaj te okonie. No proszę Państwa, takie to możemy łapać. Piękny jest. Już lepiej ubarwiony. Takie zdrowe dwadzieścia pięć. Nawet po trzydzieści ślady po szczupakach. No w podbródek dostał. Ha, ha, ha. Czyli obrotóweczka zrobiła robotę. Już mi się ten dzień podoba. Śmigaj, misiu. Puh. Poszedł. Dobrze jest. Jeszcze jednego dawać. Ha, ha, ha. Jak wyskoczył skubany. Dobra, zmieniamy kierunek. Idziemy teraz trochę bardziej pod prąd. No tak już mniejszy. dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Ach, dawaj. U, na dwa groty. Ale to nic. Cyk.
Zmieniamy już kierunek. Tak jak przyjechałem, poszedłem sobie z nurtem od miejsca, gdzie zaparkowałem. A teraz sobie pójdziemy tam. Pod prąd. Będziemy szukać takich oksików, czegoś. Zobaczymy. Co prawda żałuję trochę. Tam widzę takie, taką zatoczkę. Dlaczego ja znowu jestem nie z tej strony rzeki? Choler. Ale nic. Trzeci okoń jest. To już jest fajnie. Poszukamy ich więcej. Więc tu, tu, tam. Tu będzie rozważniej. Się nie wyjebać. O, ale z przejściem to tutaj wcale nie będzie łatwiej.
O! O mój Boże. O mój Boże. Chciałem pożegnalną rybę, ale żeby aż taką. <laughs> dwanaście do piętnastu centymetrów. Nie, no ja mam wielkie łapy. Uspokój się. Na trzy groty. Mm. Lubię to. Dobra. Czekam jeszcze za kumplem. I zaraz śmigamy trochę uderzyć na rzekę. Czy uda się coś wyjąć? Nie wiem. Ale kto nie próbuje, ten nie łapie. Zapraszam. <laughs> Wojna, kto więcej złowi? <laughs> Wiesz co? Jak znam nasze talenty, to obstawiam, że nikt nic nie złowi. <laughs> Jak ktoś w ogóle coś złowi, to wygrywa. Zobaczymy. Wiesz co? W tej chwili coś koło niecałe dziesięć centymetrów chyba. Chyba dziewięć centymetrów herring shad. To jest taka z ciężką główką tam dziesięć czy dwanaście gram, gram tak pod niej ich trochę poszukam na początek, wiesz? Musi być sandacz większy niż twój ostatnio. Musi być. Jak nie, to jadę do chaty obrażony. Też mi się tak wydaje, a dzisiaj ciepły dzień to... Ale szczupak też z opadu potrafi, nie? Ej, ale... Zgodnie z moją tradycją, nie? Mam pierwszego gratisa. Szatis. Taki zajechany, ale szatis. <laughs> No jest pierwsza ryba dnia, nie? Ja już coś złapałem.
Dobry. Nie. O! No, kumpel złapał rybę. No i proszę, pierwszy oksik tej. A nie mówiłem, że tu są oksy?
A jeszcze mi powiedziałeś tutaj, czy tam, a ja tak mówię, dobra, to prowadzę tutaj.
Ładnie. A z moją celnością to spoko.
No właśnie, obawiam się.
<laughs> Kilka rzutów tylko.
Łapce, łapce, ja zaraz się ten przesunę niżej.
Nie, my zaraz idziemy tam dalej jeszcze. Spoko. Dwudziestak?
Ile może mieć dwanaście?
Nie, ma dwie dychy jak nic.
O,
<laughs> Ma dwie dychy jak nic, sympatyczny.
no
Trochę chudy, ale...
nawet, nawet.
Jest rybka?
Dobra.
Jest ryba, panie. Czyli wyjazd już jest udany. Teraz jeszcze takiego pięćdziesiątkę i, i, i będzie gicior. O, taka zacna miejscowa. Pod krzoki. Mam! Mam, panie! Szczupak raczej. Ale fajnie walczy, wiesz? Szczupaczek. Ale jak na takiego malucha, to ci powiem, że strasznie silny, nie?
Chyba nie jest taki mały.
No nie, no co ty, chłopie, czterdziecha?
Czterdziecha?
Czterdziecha.
Nie widzę też tego.
O, wypiął się.
Ale czterdziecha, no.
Czterdziestak.
Nawet dobra. Ale taki grubasek.
Ja powiem ci, że ładnie chodził, nie? Widzisz, jak długo. I na taką białą gumkę z handmade'a, to jest e, ta, co ci dałem, nie? Tylko wersja mini.
Mam coś wreszcie. No, okoń raczej. Raczej okoń. Ta.
No i to ładny.
No powiem ci, że taki jak twój.
No, czyli ładny.
Tak, czyli, <laughs> czyli ładny. Dobrze jest. Wreszcie coś siekło, kurde, bo powiem ci szczerze, no taka dwudziecha. Posłucha straszna, nie? Hopsaj. Posłucha straszna. Myślałem, że zacznie, wiesz, nadchodzić taki lekki zmrok i się trochę ruszą, a wychodzi na to, że one zamiast się na ten zmrok trochę ruszać, to one...
To jest słabo.
No lipka, lipka, nie?
Ale nic nie będzie w tych zatoczkach, ani nawet lód. Nie wiem to, nie?
Ty cepie, kurwa, z czym ty do ludzi?
Ja się z takim dragonikiem, kurwa, jeszcze jakiś wirujący ogonek, my na to nie bierzemy.
<laughs> Za nie ta liga, panie, nie bierzemy na takie przynęty. No nic. To następny raz gdzie?
Zobaczymy.
Ponton. No, racja, ponton.